Wysoka wygrana Zjednoczonych. Dobry start Widzewa. Beniaminek wygrywa. Witajcie kochani w nowym sezonie magazynu Betcris Łódzkiej czwartej Ligi, a więc przyszedł czas, aby podsumować pierwsze mecze. Zaczynamy od fragmentu spotkania przedstawicieli klubów przed startem rozgrywek. Całość obejrzymy w ŁZPN TV. Następnie podsumujemy pierwszą kolejkę. Zaczynamy.
Okres przygotowawczy był dla nas najkrótszym spośród ostatnich trzech sezonów, jakie mieliśmy, bo trwał tylko 4 tygodnie. Przez ten czas musieliśmy przebudować kadrę, tak żeby realnie walczyć o cele, jakie założyliśmy sobie na ten sezon w czwartej lidze. Myślę, że przepracowaliśmy go bardzo sumiennie i wierzymy, że te cele zostaną osiągnięte.
Bo okazało się dopiero w ostatniej kolejce, że będzie awans. Walczyliśmy do ostatnich minut, można powiedzieć. Zaskoczeniem to jakimś tam nie jest, bo żeśmy się przygotowywali tak do tego awansu, żeśmy chcieli awansować. Udało się, chłopcy na boisku wywalczyli to i jesteśmy.
Przede wszystkim na pewno zatrzymaliśmy całą kadrę, można powiedzieć. Pojedyncza jednostka gdzieś tam odeszła, jeden zawodnik, a pozostała kadra została, tak. Fajnie to wszystko wyglądało w klasie okręgowej. Mamy przede wszystkim dobry apetyt na czwartą ligę, też chcemy po prostu coś więcej ugrać niż to było 2 lata temu. Zespół wzmocniony został kilkoma zawodnikami grającymi na tym poziomie na pewno.
Na corocznym naszym spotkaniu najważniejszą rzeczą, która była przekazana, czyli instrukcje idące ze szczebla centralnego, mianowicie o relacji kapitan-sędzia, że nie będą tolerowane niesportowe zachowania całej drużyny, że jedynie kapitan ma możliwość rozmawiania z sędzią, on jest upoważniony do tego, żeby dyskutować, sędzia będzie przekazywał mu najważniejsze rzeczy, najważniejsze decyzje.
Nasze podsumowanie zaczynamy od meczu Polonii Piotrków Trybunalski z KS Kutno. Pod koniec pierwszej połowy zła interwencja Michała Sokołowicza zakończyła się karnym dla gospodarzy. Mateusz Jakubiak i swój błąd naprawił Sokołowicz. Do przerwy wynik remisowy. W 54. minucie sędzia Jan Kluska podyktował drugiego karnego, tym razem dla gości. Dominik Głowiński i KS prowadził 1-0. 5 minut później było 2-0 po strzale Marcina Kaceli. Polonia odpowiedziała w 76. minucie, kiedy ładną akcję zakończył Bartłomiej Madej. W meczu rozpoczynającym sezon lepszy okazał się KS Kutno. A teraz zaglądamy do Strykowa na spotkanie Zjednoczonych z Wartą. Usiądźcie wygodnie, bo zobaczycie aż 9 goli. Pierwszy wpadł w 9. minucie. Dobra wymiana podań zakończyła się strzałem Jakuba Gawrycha. 2 minuty później z wolnego ładnie uderzył piłkę Mateusz Kuśmierczyk. W 36. minucie bramkę na 3-0 zdobył Krystian Siniarski. Dobry początek drugiej połowy przyniósł kolejne trafienie, tym razem Damiana Szczepańskiego. 7 minut później Kamil Cupriak na 5-0. W 65. minucie goście odpowiedzieli po strzale Oskara Przywary. A to 82. minuta i Krystian Brodowski zdobył ładnego gola z dystansu. 2 minuty później podwyższył Adrian Marcioch. W 86. minucie karnego wykorzystał Krystian Nagieł. Zjednoczeni wygrali z Wartą Działoszyn 7-2. W Nieborowie święto, bo Orzeł wrócił do czwartej ligi. Pierwszym przeciwnikiem był Zryw Wygoda. To 26. minuta. Dośrodkowanie zakończyło się bramką Maksymiliana Roźniatowskiego i goście do przerwy prowadzili. Na początku drugiej połowy sędzia Wojciech Pietrzak odgwizdał karnego. Strzał Radosława Kucińskiego obronił Christian Wesa. Kilka minut później był kolejny karny. Grzegorz Brochocki na 2-0. Orzeł odpowiedział w 58. minucie, kiedy dośrodkowanie zamknął Jakub Jasiński. W 79. minucie było 3-1 dla Zrywu po golu Bartosza Wódkiewicza.
A końcówka meczu należała zdecydowanie do gospodarzy. Najpierw w trzeciej minucie dodatkowego czasu błąd defensywy wykorzystał Mateusz Sekuła. A minutę później jeden punkt uratował Wolodymyr Molotchenko. Orzeł Nieborów zremisował 3-3 ze Zrywem Wygoda. Przenosimy się do Łodzi na mecz AKS-u SMS z Orkanem Buczek. Gospodarze świetnie rozpoczęli, bo już w 8 minucie wyszli na prowadzenie. Ładnego gola zdobył Przemysław Kot. A to 30 minuta i Adrian Kralkowski na 2-0. W 45 minucie Kacper Stefańczyk skierował piłkę do własnej bramki. Do przerwy AKS prowadził 2-1. W 52 minucie sędzia Jakub Czech podyktował karnego dla Orkana, którego nie wykorzystał Norbert Dregier. Za 5 minut wyrównał Tomasz Bąkowicz. To spotkanie zakończyło się remisem 2-2. A teraz wizyta w Opocznie. Ceramika podejmowała ŁKS 3 Łódź. W 20 minucie prostopadłe podanie wykorzystał Paweł Kowalczyk i było 1-0 dla gospodarzy. 3 minuty później Ignacy Ogłoziński na 2-0. W 58 minucie piłka po strzale odbiła się od Wiktora Czerwińskiego i wpadł kolejny gol. W 67 minucie Dominik Pecyna oddał strzał głową i Ceramika świętowała kolejną bramkę. A to gol z 81 minuty strzelony przez Ignacego Ogłozińskiego. Ceramika Opoczno wygrała z ŁKS-em 3 Łódź 5-0. Omega Kleszczów podejmowała RKS Radomsko. W 10 minucie sędzia Szymon Michniewicz podyktował karnego. Krystian Stolarczyk na 1-0 dla gospodarzy. A to 31 minuta i niezwykle pięknego gola zdobył Bartosz Trawiński. Mieliśmy remis. W 67 minucie był karny. Bartosz Machaj i piłkę pewnie złapał Paweł Wiśniewski. To spotkanie zakończyło się wynikiem 1-1. Kolejnym beniaminkiem Betcris Łódzkiej czwartej ligi są Termy Poddębice, które podejmowały Skalnik Sulejów. Prezes Łódzkiego Związku Piłki Nożnej Adam Kazimierczak pogratulował drużynie awansu. Dobrze rozpoczęli gospodarze. Już w 11 minucie prowadzili 1-0. Piłkę do własnej bramki skierował Dawid Marcinkowski. W 78 minucie Jakub Kmita doprowadził do wyrównania. W 83 minucie Jakub Piotrowski zdobył zwycięskiego gola dla Term. To była doskonała inauguracja przed własną publicznością. WKS Wieluń po rocznej przerwie wrócił do czwartej ligi. Przeciwnikiem był Widzew 2 Łódź. Mamy 8 minutę i ładnie akcję zakończył Maciej Kazimierowicz. W 18 minucie było już 2-0. Dobre podanie wykorzystał Daniel Gryzio.
W 42 minucie zobaczyliśmy błąd defensywy i Igor Mikołajczyk. A 2 minuty później było 2-2. Uderzał Jakub Kozica. Jeszcze w pierwszej połowie wpadła jedna bramka. Taras Kostewski i zrobiło się 3-2 dla Widzewa. Łodzianie dobrze rozpoczęli drugą część gry. Świetnie strzelił Maciej Kazimierowicz. W 54 minucie kolejne trafienie dołożył Filip Przybułek. WKS przegrał przed własną publicznością 2-5. Nie pokazaliśmy meczu Beniaminka Zawiszy Rzgów ze Startem Brzeziny, który zakończył się wynikiem 1-1. Niestety, ale nie został on nagrany. Teraz tradycyjnie przyszedł czas na wybór gola kolejki. Następny magazyn w najbliższy piątek. Ja dziękuję za dziś. Do zobaczenia. Wybierz gola pierwszej kolejki. Poznajcie nominacje. Krystian Brodowski, Zjednoczeni Stryków. Mateusz Sekuła, Orzeł Nieborów. Przemysław Kot, AKS SMS Łódź. Bartosz Trawiński, RKS Radomsko. Jakub Kmita, Skalnik Sulejów. Głosujemy do czwartku, do godziny 20 na stronie facebookowej Loży Sportowej. Dobrej zabawy!